Czy to nie mogłoby być idealne śniadanie dla naszych dzieci? Myślę, że tak. Ponieważ nie spowoduje na pewno wyrzutu insuliny, co uchroni je przed różnymi bakteriami, wirusami, jeżeli idzie do przedszkola, do żłobka. Wstaje rano, pierwsze co z reguły rodzice robią, dają śniadanie czy cokolwiek słodkiego dziecku, co powoduje wyrzut insuliny. A jak jest duży wyrzut insuliny, no to niestety nasza fagocytoza, nasza autofagia spada i to prawie o 50% na 5-6 godzin, więc później dziecko idzie do przedszkola, do żłobka i łapie wszystkie wirusy. Nie dość, że ten organizm dopiero się uczy, adoptuje do walki z wirusami i tak dalej. A my jeszcze to pogarszamy, tak? Więc myślę, że takie śniadanie to by była najlepsza rzecz, jaką tylko moglibyście zrobić dla swoich dzieci. Są to gofry zrobione na jajku, na parmezanie. 2 jajka, 100 gram parmezanu, 50 gram boczku wędzonego, podsmażonego. Chcecie dać, to dacie, nie, to nie. Do tego łyżka mąki migdałowej, nie musi jej być. Mieszamy wszystko, na gofrownicę wykładamy, pieczemy gofry. Na to kładziemy, ja przynajmniej tutaj mam awokado, awokado z oliwą z oliwek i do tego pomidorek. Nic z tego nie spowoduje wyrzutu glukozy ani insuliny, więc naprawdę polecam. Dziecko dostanie duże ilości białka, duże ilości tłuszczów, które są nam bardzo potrzebne. W przedszkolu będzie bardziej skoncentrowane i na pewno bardziej odporne, więc polecam.